Witam was wszystkich. Dzisiaj tak przy niedzieli. Powiem wam szczerze, chyba coś zaczyna kropić. Deszcz, gołębie latają, ale nie są teraz bardzo chętne. No bo to zaraz będzie wszystko wchodzić, bo to kropi. Tu zrobiłem porządek trochę. Ogarnąłem. Wszędzie pograbiłem. Mm. Wziąłem, wykopałem taki dół. Mm. To jest gdzie, taki, gdzie ten żółty piasek. I tam zakopałem tutaj, bo tu pełno było takich kamieni, takich kamiuszczyków bardziej. To wygrabiłem, zakopałem wszystko. Wiadomo, to coś tam jest, ale wiecie, no. Bardziej ten, wiatr, wiatr wszystko psuje się pogoda. Wcześniej było w miarę ładnie, powiem wam. Yy, I to zakopałem wszystko. A takie większe tam na kupę powywoziłem. Ale tak przy niedzieli. Yy, nowe nabytki są. Dwie kury dojechały. I te po prawo tutaj co są, ta jedna weszła pod klatkę. A no ta jedna teraz nie jest chociaż samotna. Yy, to raz, a dwa, no to wiecie tam na jajka dziadek tam powiedział, że mu starczy. Tu wszystko lata. Tam są zamknięte, zaraz powiem co, jak i gdzie. Yy, trzeba pokazać młode. Co ja tu mam? Yy, po kolei będziemy szli. Zacznę tu od dołu może. O, oto taki największy jest felek. Z felków. Felków jest chyba sześć młodych. Czekajcie, dwa. Tak, sześć. No i tam się hulują dwa kolejne, albo już się wykluł. O, zobaczcie. Okaz zdrowia. Nie no. E, zimno jest, bo zobaczcie na pióra, nie? Nieporozwijane. Tam w tym dole musi po prostu być mu zimno. No ale... O. Nakarmiony, nie muszę chyba nic mówić, możecie sami ocenić. Mm. Tu trochę widzę czarne zachodzi z tej strony. Zobaczymy, jak to potem się spierzy. To jest po mojej młodej czarnej parze, nie? Obrączka zaobrączkowany. Chyba samczyk, tak. Tak widzę. Chociaż zobaczymy, na razie nie ma co mówić. Tutaj są te, co miały być wstępnie oziębione. To jest też po mojej młodej parze. To jest yy, yy, po żółtej samicy z czarnym samcem. Dwa młode. Wczoraj w gniazdach sprzątałem. Ponaścielałem słomę. Mm. Odłożę. Yy, to jest, powiem wam szczerze, no wyszedł jeden czerwony po nich. Co dziwne, bo żaden nie jest czerwony, ale taki ro... chciały się rozjaśnić, a drugi czarny. No też fajnie, też tak zobaczcie, no Budapeszty to ja mówię, powiem wam szczerze, na razie bez zarzutów, naprawdę do mamek. No do jednej pary mam, ale to zaraz powiem.
O, siedzą dwa takie małe. Chociaż nawet ta para akurat, no to pod dobrą podłożony. Tu mam mewka, który jest też naprykowany. To jest jedyny mewek, którego na razie mam z młodych. Weź tak, dziób krótki, ale jest krzywy. Zobaczcie. Jak ktoś się zna, czy to się w ogóle da naprostować. Dziadek powiedział, że może się uda. Ale zobaczcie, no nakarmiony jest po prostu super. I dziób naprawdę wyszedł krótki, ale no ja mówię, no dziób jest krzywy. Nie wiem, wiesz, nie chcę go męczyć, te gniazda to w ogóle nie ma, bo one tak też jajka zniosły. Byłyby dwa, ale przecież jednego mi oziębiły właśnie, tak, bo to bez mi-, miska oczywiście tutaj, to jest też ich półka ta tutaj. Oczywiście tu sobie, tu przyszły sobie. I powiem wam szczerze, że ten, że tak wiecie, te gniazdo było takie rozlaźnięte, no i jeden się wysunął i zmarł wtedy, bo to było zimno. I tak wiecie, tu mam dwa winery, jeden jest, powiem wam szczerze, mały, bo to takie, nie wiem, jeden jest dużo większy, drugi mniejszy, nie wiem, coś z tego małego coś będzie, ale <laughs> ten jest dwa razy większy. Mm. Niby napasiony jest, ale czy coś, coś z tego będzie takie? Też jakieś tam takie... Ten to, potem to widać takie, wiadomo, na lęcie takiej leciutkiej też. A co będzie, to będzie, no ja mówię tam na tych winerach tam mi za bardzo. To też jest młoda para, one się uczą karmić, więc wiecie, siedzą, siedzą we dwa. Ale waleczny, ma się na życie, że tak powiem. Tu są jajka przyłożone po felkach czarnych, po czarnej mojej starej parze, tu też ich dzieci zaraz je pokażę. I miałem problem, powiem aż tak. Przełożyłem po felkach, jeżeli ktoś ogląda moje filmy yy, regularnie, to przełożyłem po tej samej parze, co tu są te młode, co pokazałem. Poszło młodej właśnie żółta z czarnym, przełożyłem tu jajka pod yy, winery, a one mi zeszły z tych jajek. Yy, wczoraj. I przełożyłem, były takie letnie, przełożyłem pod tą samicę. Yy, one się klują, nie wiem, czy się wykluły, zaraz sprawdzimy. Rano jeszcze się kluły. No i tu są też dwa felki. Po mojej starej czarnej parze. O, dwa też, też jest czerwony z czarnym, czyli podobna sytuacja jak tam. To te czerwone, nie miałem czerwonych, znaczy jeden już w tamtym roku. Patrzę, że czarny będzie git, nawet fajny. Bo to, ja patrzę po tych, czy się wszystko ładnie składa. Czarny będzie na razie bez zarzutów. Czerwony będzie miał ładną maskę, bo równą, ale tutaj coś jest... No nie do końca, tutaj widzicie, tu powinny być właśnie te pióra, powinny być więcej czerwonych z tej strony, ale byle żeby korona była w miarę krzywa, to już tam aż nie jest aż taka wada duża. Coś tam się uchowa, może jakąś parę czerwonych się skici, bo to akurat po dwóch innych parach to wiecie, zobaczymy, może coś się uda. Yy, dobra, tu są jajka po Mojej starej parze żółta z czarnym, nie wiem co to będzie. To karmi ta łapciata córka ich i ten Budapeszt pasą, znaczy siedzą, no dwa jajka przełożyłem wczoraj. Po wajskopach też są felki, samiec teraz siedzi. Po tej samej parze, co tu jest ten czarny, też po młodej. Tu jest jeden młody, właśnie z tej, ten młody i te jajka tutaj to też po jednej parze, bo tu już drugą turę wczoraj przykładałem jajek. Ym, tu nie wiem co to będzie, ale chyba będzie albo czarny, albo kawowy. I nie wiem, bo ni-, czarny on nie będzie chyba, bo ma taką powłokę, on będzie raczej kawowy. No trudno, już musi być. Równy będzie, bo widzę. W przyszłym roku, powiem wam szczerze, yy, mam nadzieję, że coś żółtych mi się uda uchować, ale w, w przyszłym roku, se zm-, znaczy w tym roku sprowadzę może sobie żółtych parę i trzeba będzie poprzeparzać je w kolory, w sensie wiecie, czarne do czarnych, w sensie czarne mam w kolorach, ale żeby te żółte były, chociaż żebym miał jedną parę takich żółtych, wiecie, taką całą, nie? A mam dwie żółte samice, bo ten żółty samiec to co, to on w ogóle się nie bierze w parę, nawet na niego już nie liczę. Więc wiecie, tu siedzi Buda-, Budapeszt z winerką na jajkach od mewków przełożone są, też wczoraj przełożyłem. Teraz pokażę widynki, czyli coś fajniejszego. Mam tą zajawkę na te widynki od dwóch lat, na razie mi się nie nudzą, zobaczymy. W sumie od tych widynów to mi się tak, powiem wam szczerze, spodobały. Na pewno oglądacie pana Sebastiana, czasem też ogląda moje filmy, więc jeżeli ogląda, to pozdrawiam. I tak od niego tych widymów się tak spodobały. Bo to tak, długie dzioby. Do pasenia same czasem, same też pasą, albo też same, wiecie, yy, można przyłożyć też łatwo pasą. Tak samo z felkami nie jest źle do karmienia, bo dłuższy dziób. A łapcie fajne, potężne, znaczy jak są dobre, te moje są chyba w miarę dobre, mi się wydaje. Łapcie, no widzicie, naprawdę fajne. Pokażę, to jest po mojej starej parze, to właśnie co kupiłem od pana Sebastiana tą parę. Yy, to jeszcze ich, to są właśnie ich rodzice, no drugi rok mam tą parę. Yy, no w przyszłym roku zobaczę, zobaczę co wyjdzie, bo jeżeli będą fajne, to może tą się tamtą starą się sprzeda, coś z młodych się, na pewno coś z młodych zostawię, ale jeżeli coś <laughs> będzie. Ale pokażę wam po tamtym samcu, co kupiłem, bo jest jeden młody, dwa się wykluły, ale takie malutkie. Pokażę wam młode jastrzębie, <laughs> na to mówię, bo powiem wam szczerze, takich miałem pocztowe, ale chyba takich to jeszcze grubasów, to powiem wam szczerze, nie miałem. Zobaczcie, spójrzcie na te dzioby. O, jak syczą. Po moim siwym, yy, z moją białą, tą co złapałem, takie coś, nie wiem, takie przez, takie średnie chyba, takie przez, nie wiem jak to, czy to jest dobre, ja tam się nie znam na tych pocztowych, czy to tak może być, to chyba nie za bardzo. Takie też przestrzały. Tutaj taki wylot w ogonie, widzicie.
No trudno, taki będzie, tak? Ten jest prawie biały, taką ma dosłownie leciutką lentę, ale może jak się spierzy, to może nie będzie zły. Jak był cały biały taki śnież, ale nie będzie, bo już widzę głowa taka siwawa. Ale jak był taki cały biały, to było super, no a szkoda, no. Ale zobaczcie, po prostu jak pocztowy na pasie to jest po prostu kosmos. Kosmos. Ten jest jeszcze, ten jest jeszcze cięższy, ten, ten cały biały. Po prostu giganty. Tu młode pokazałem wszystkie. Dobra. Sprawdzimy sobie jeszcze tutaj pod tą samicą. Ja ją zrzucę na chwilę na wolierę i sprawdzimy, czy się wylęgło. Jeden już jest, widzę. Dobra, poczekajcie, ja muszę tutaj zobaczyć, bo tu się utknął w jajku. Żyje to? Żyje. A ten się kluje? O, patrzcie. Dobrze zareagowałem. Zaraz wam powiem dlaczego. Widzicie, jest jeden młody. Pokażę, pokazałem. Nie wiem, czy będą pasły, ale... Bo coś wam powiem. Dobrze zareagowałem, bo skorupa się nałożyła z tego jajka wyklutego na tamtego, już by się nie wykluł, nie? Nie dałby rady. Yy... Bo one siedziały, jajka zniosły może tydzień temu. A ja przełożyłem tak po prostu, no bo nie miałem pod co, szkoda, żeby się zmarnowały. Więc nie wiem, czy się uda. Ale może się uda. I tutaj coś pokażę. Żeby mi teraz nie wyskoczyły. Tego nie chcemy. Yy. Wiecie co? Poczekajcie, ja ją może pokażę. Chociaż gdzie ja ją pokażę? Nie pokażę też za bardzo, bo nie mam jak. Znaczy mam. Dobra, poczekajcie. Tutaj za, sobie zatrzasnę. O, zajskok wyleciał. Tak to jest. Jeżeli kręcę zbyt telefonem, to bardzo przepraszam. Pokażę tu w klatce. O. Szukałem samicy wyszwańca. Jak dobrze wiecie, kto ogląda. W sensie ten samiec, wiecie, on był taki nie do zniesienia. I powiem wam szczerze, na siatce pewnego dnia dziadek przychodzi, siedzi wyszwańc. No i dziadek posypał jedzenia tutaj na to. A co to? A cukrówka. Tu na to. E, coś tutaj rzucił. Ona weszła. W sensie gołębie wyszły. Ona do nich zeszła. Dziadek zamknął. Powiem wam, ja się nie znam na wyszwańcach, ale moim zdaniem jest ładna. No bo tak, dziób biały, jak powinna być, chyba oko białe w koronie. Fajnie się świeci. Naprawdę samica jest chyba niczego sobie. Już jest w parze z samcem. Tylko że ja jej nie puszczam, bo tu też zobaczcie, no jest w miarę chyba taka, no nie jest jakaś taka chyba zła. Po, po mojemu.
Tu też nie jest jakaś taka, no na jedno pióro ma białe. Nie jest zła chyba samica, mi się wydaje. Dobra, zaniosę ją. Dobra, zaniosę ją i widzimy się u tamtych i pokażę jeszcze tam coś. Dobra, je zamknąłem. Zamknąłem je, bo wiecie, jedną ręką to tak ciężko tam zostawić, bo już raz mi wyszły na wolierę, co prawda, ale ona może by nie poszła, ale ja już nie chcę, bo wiecie, no już ją... Ale weszła sama, nie to, że ją złapałem na siłę, tak. <laughs> Nie no, śmieję się, wiadomo, że złapana, ale no... Bywa. I tak. Yy. Teraz tutaj pokażę chyba najlepszą część. O, tu zobaczcie. No tutaj są kapcie, krymki karmią. To biedactwo takie przyjść. Znaczy, wiadomo, to ma takie też ciężko, bo to takie ma łapska wielkie, ale no kapcie tutaj trochę przyniszczone, bo dziadek nie mógł mu już obrączki założyć. O, robi, robi zdrowo chyba, tak mi się wydaje. No tak. Wiecie, kapcie. Widać groch, gro, widać co lata w środku. Zobaczcie, tutaj groch i w ogóle. <laughs> Groch, pszenica, nawet proso widzę. No bo właśnie dostają teraz na grochu. Powiem wam, że na tym grochu te młode naprawdę y, fajnie się odkarmiają. Y, ten groch naprawdę nie jest zły. No. No i młody nawet, no, no, no sami możecie ocenić. No, już wniosła Krymka jajko jedno. Też na nie się tak po jednym jajku, to raczej nie zjeść, ale wywaliłem, niech się młodym zajmują. Tutaj są wszędzie jajka, tu gdzie siedzą, tu są przełożone, widyny mają swoje, bo nie przekładałem. Nawet szczerze mówiąc to nie miałbym, znaczy miał, jeżeli by winery siedziały, to miałbym pod co, ale nie przekładałem. Bo wiecie, za, ty, za tydzień, za półtora tygodnia mewki będą na kolejne jajka. Yy, mewki będą na kolejne jajka się ciągły i nie będę miał pod co mewku podłożyć, nie? I tak teraz już nie mam pod co. I już myślę, jak ja to zrobię. Będzie ciężko, ale zobaczymy. No i tu chciałem pokazać. Yy, nie chcę już ich płoszyć. O, no widać, dwa młode są, no takie, zobaczcie jakie napasione. Widzicie, jak nabomblowany z przodu, tutaj widać wól. Taki. Dobra, już nie będę go płoszył, bo siedzi dobrze. Opiekuje się, w końcu dostał młode. Zostawiłem im, bo pan, od którego kupiłem tego samca, powiedział, że no on był u niego... Czekajcie, on jest z którego roku? dwa tysiące pierwszego. Tak. Jak się wykluł w dwutysięcznym, bo on jest tym samym co ta moja para. Jak się wykluł w dwudziestym pierwszym, no to w dwudziestym drugim miał swój pierwszy long, lęk, tak? W dwudziestym trzecim drugi i teraz trzeci niby.
No to już trzeci rok jest w rozpłodzie. No to powiedział, że w tamtym roku to ile młodych? Osiem po nim nachował, czy jakoś tak? I sam wszystko pasł, nie? Zobaczymy. Pan, no, jak się wypowiadał, yy, szczerze mu, że tak powiem, yy, jego słowa chyba były szczere, tak mi się wydaje, bo niektórzy to są filozofowie, ale on akurat był chyba szczery. Tak po mojemu. I powiem wam szczerze, że akurat yy, może będzie miał rację. No zobaczymy, jak wykarmią, no wiadomo. Jeśli też zostają nemewki, czekamy, ani ta para, ani ta, po prostu ja jestem już załamany. Mam nadzieję, że one, ja już te słomy tak nanoszę im, że po prostu ona siada czasem w gnieździe, ale ja nie wiem, no po prostu jeżeli ona mi, jeżeli te pary mi nie zniosą y, jajek naprawdę w tym roku, ani jedna, ani druga, to powiem szczerze, ja nie wiem, czy ja w ogóle będę mewki dalej ciągnął, bo powiem wam, że z tymi mewkami już tak próbuję i w ogóle chcę coś lepszego przynieść. Zobaczcie, no dzioby spójrz, na przykład ten samiec po lewo jest fajny, stary, nie? On jest właśnie z tą samicą. O, tą, właśnie tutaj tą. No i ona czekam od, na, od, od niej jajka też ile, ile czasu, nie? Jedynie mi się niesie stara para, to właśnie samica siedzi, to jest jej córka po środku. No, a w ogóle ten sam jest tutaj krótki i ta samica po prawo, to jest rodzeństwo, nie? A widzicie, jaka różnica. On ogólnie kolor ma słaby, ale no ze względu na dziób jest. I wiecie, tak to jest. A mam nadzieję, że tych mewków no, mi się naniosą. Raz mi zniosły w kwietniu mewki, więc mam nadzieję, że marzec się kończy, że w kwietniu te jajka tak to, to naprawdę ja nie wiem, co ja zrobię, bo ja mówię, no dwie młode samice, ale i żadna, żeby jajek nie zniosła, nie, no mi się wydaje, że, że zniosą. Może te dupska nie, nie wygrzane czy coś. No. Pocztowy, zobaczcie, jaki byk, moja biała pocztowa. Jakie młode. Ten. O, ta też jaka brudna, widzicie, z boku. Ale powiem wam szczerze, ja cię naprawdę chyba widziałem już... No, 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 prawda, no ja tu przychodzę cały czas, ale karmią już widziałem z trzy razy. Po każdej gołębie w gnieździe, nie? Więc naprawdę na razie nie chcę zapeszać. Odpukać lepiej w, nie, w niemalowane. E, ale no mówię, nie ma co zapeszać. Chociaż wiecie, teraz to jest wcześnie i im chce, chce, <laughs> chce się jeszcze karmić, tak? Bo ja mówię, potem w lato to już będzie takie, o, już będzie przeciąganie i się zmęczą. Gołąb tak to jest, wychowa dwa razy młode, a potem to już jest, jak dobra para oczywiście będzie karmić, ale jak taka średnia, to one mają tylko, wiecie, wenę na początku, a potem im się odechciewa. Tak już po prostu jest. Chociaż są pary co do końca. U mnie też takie są, ale No jednak wiecie. Już ja wolę tak lęgi, powiem wam szczerze, przykładać młode, w sensie jajka, bo ja młodych nie przykładam, ponieważ ja zawsze to powtarzam, jak ma się, jak się przekłada jajka, to te dwa trzy dni to gołąb dosiedzi, a jak się przekłada młode, to dwa trzy dni to już jest dużo. Yy... I się nie, i nie przełoży się już po prostu. Jak ktoś ma dużo gołębi, tak bardzo dużo, że ma pod co podkładać, to da radę, bo to wiecie, to, to jest tak, tam jest taka rotacja, że tam co chwilę są jakieś młode i da radę. A jeżeli ktoś ma gołębi pięćdziesiąt sześćdziesiąt, tak jak ja, no to jest to niewykonalne. I może tych par do pasenia jest dużo, bo par do pasenia wam powiem, ile zaraz jest. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście na dole i szesnaście krymki. To jest trzydzieści dwa gołębie do pasenia, więc moim zdaniem dużo. Chociaż po, po, po tych wyszwańcach planuję zostawić. No chyba że mewki wtedy zniosą, no wtedy wiadomo, nie? Mewki ważniejsze, ale już nawet dziadek do mnie mówił, że ten, że nic z tych nawet nie zostawię, tylko wszystko przekładam i w ogóle. <laughs> Nawet tu, że się śmiał, że nie będzie niedługo miało co latać wokół domu. Znaczy będzie miało, bo mamek jest dużo, a tam dwa, dwa winery wyjdą, dwa pocztowe wyjdą, starczy. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście. W lato puszczę też po coś po tych mamkach, nie wiem po których, po widynach tych łopciatych to raczej w tym roku nic. Chyba że po, ja-, po ciemnych, w sensie po murzynach. Winerów też już raczej nie planuję. Po wajskopach to gnieździaki to też średnio. No po tych wyszwańcach może tak to, to no po co, po co to ciągnąć? Takiego to ja sobie mogę kupić. Tamtego też, no ale tego to kupię za dziesięć złotych, a tamtego muszę kupić za sto lub dwieście. Dlatego zatem muszę wylać posadzki, to ja muszę najpierw nacho-, nachować, żeby mieć za co je wylać. Nie no, śmieję się oczywiście. <laughs> Gołębie to nie jest e, zarobek. Nigdy ich za to nie uważałem i uważać na pewno nie będę. I chodzi o to po prostu, żeby za dużo nie stracić. W tym roku na przykład y, pod względem kupna i sprzedaży wyszedłem na plus nawet, no bo więcej zarobiłem, z, w sensie w tamtym, więcej zarobiłem z sprzedaży y, niż kupiłem, no ale kupiłem tylko, tylko dwa gołębie, więc prawda, no dużo droższe, bo nawet po tyle, ile je kupiłem, to nawet nigdy za tyle gołębia nie sprzedałem. E, ale może to zabrzmi głupio, ale mi jest głupio brać dużo pieniędzy za gołębia po prostu. Nie wiem dlaczego tak mam i zawsze mi tata z dziadkiem mówią, że co tak ten, że więcej. Ale tak, no ja, ja tak, chociaż no też trzeba myśleć racjonalnie, no bo jeżeli się kupuje po więcej, no to nie można sprzedawać za bezcen. No ale ja tak po prostu mam. Dobra, już nie przedłużam, bo dwadzieścia jeden minut. Już nie będziecie mnie tyle słuchać. Pozdrawiam was wszystkich.
Niedługo święta. Święta to nie wiem, coś nagram. To się na pewno tu przyjadę. W święta na pewno, ale czy coś nagram? Może i tak. No nie wiem, zobaczymy. Pozdrawiam was, trzymajcie się. Cześć.